Jak już pewnie wiemy, przegapiłem już taki film o Diabloceratopsie, ponieważ chciałem go zrobić na 666 subskrypcji. Mam nadzieję, że nie powrócicie do tego, ponieważ już od dłuższego czasu chciałem mieć te 670 subskrypcji, ale no cóż, no proszę nie wracać. A więc dzisiaj film o Diabloceratopsie. Zapraszam. Diabloceratops eatoni, ceratopsyd przeważnej długości, czyli ponad 3 metry. Diablo osiągał lekko ponad 4 metry długości oraz jakoś 700-800 kg wagi. Nieuniknione większe wartości oczywiście. Diabloceratops w swoim czasie miał dość dużą popularność w gronach paleontologicznych, głównie z jego unikatowości, a konkretnie chodzi choćby o to, że jest jednym z najwcześniejszych bazalnych centrozaurynów z terenów Stanów Zjednoczonych podczas późnej kredy piętro Campanian. No i osobiście z doświadczenia myślę, że również z samego wyglądu jest dość popularny. Za holotyp uważany jest osobnik zakatalogowany pod nazwą UMNHVP 16699. Zawiera całą lewą część czaszki oraz fragmenty prawej części, której niestety większość uległo erozji. Jak zapewne się domyślacie, nazwa jest nawiązaniem do rogów Kirkland i współpracownicy w 2010 roku, gdy opisywali ten takson, nazwali go tak ze względu na rogi, które podczas wydobywania wystawały złowrogo, przypominającego słynnego biblijnego diabła. Słynne wygięte na kształt banana rogi nadoczodołowe, jak i te na końcu kryzy, zwane epiparietals, czyli rogi wychodzące z części czaszki kości ciemieniowej, które były potężne, gdyż już u holotypu miały aż około 50 cm, gdy te nadoczodołowe były jakoś o połowę krótsze. Jakby ktoś nie wiedział, to greckie słowo ceratops tłumaczy się jako rogate oblicze. Wiemy, że niedoprecyzowane te nazwy, ale chociaż niektóre nazwy się przyjemniej tłumaczy. Epitet gatunkowy Eatoni ma na celu uhonorować paleontologa Jeffrey'ego Eatona, który zbadał kredowe kręgowce na terenie południowego Utah. Czaszkę ocenia się na zaledwie 1 metr długości.
Co nie robi jakiegoś dużego wrażenia, ale mimo to zajmuje ona około 1/3 całej długości ciała. Opis z 2010 mówi, że długość czaszki od dzioba do kłykcia potylicznego została oszacowana na 62 cm. Kontynuując, według badań filogenetycznych
Diablo na kladogramach często ustawiane jest blisko m.in. Albertoceratopsa namoi. Analiza Dalmana z roku 2021 wykazała, że ten ceratopsyd nie należy do Centrosaurini, a większość analiz plasuje go jako najbardziej bazalnego Centrosaurinae.
jak już wspomniałem, Diabloceratops występował w Utah w formacji Wahweap, a dokładnie jakoś 81,4 a 81 milionów lat temu. Jeśli interesujecie się, z jakimi dinozaurami mógł żyć ten oto tu koleżka, możecie cofnąć się do posta na temat Furcatoceratops elucidans, bądź odsyłam was na Wikipedię, gdzie znajdziecie na takiego typu informacje, więc zostawiam link w opisie. A więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał i mam nadzieję, że również zostawicie łapkę w górę czy subskrypcję. Nie zachęcam, nie zmuszam, ale w sumie to zostaw, zostaw, czemu nie? Więc do następnego filmu, do usłyszenia, pa pa!